No, jakie jaja. Coś zaczyna się dziać na polskim Metinie. Serwer zamknięty. Co, może jeszcze zaczną boty banować? O, będzie ciekawie. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Yy, purpurka M cztery weszło właśnie teraz. No. Jest moc. Ty patrzcie, co ja trafiłem. Miałem go ulepszać na plus dziewięć, ale patrzę, jest za czterdzieści pięć K K, mam tyle. Bio. No, już go sprzedałem, także nie ma co się tym przejmować. Poszedł już. Nie wiem, po co go kupiłem. Także po prostu go założyć i, i to by było na tyle, bo nie potrzebuję go. Dobra, uwaga, czy przyjmie? Za pierwszym razem, dziesiąty? Ech, no nic, trzeba przyjść jutro. Dobra, jesteśmy następnego dnia. Przyjmowanie. Oh yeah! Idziemy dropić. No i nawet nie mogę sobie kamyczka wydropić, bo akurat trafiłem na tego wojownika cienia. <laughs> Ja pierdolę, ja to mam farta. No i po dziesięciu minutkach dropnąłem. Lecimy go zawieźć. No i odbieramy. dziesięć punktów szybkości ruchu. Fajnie, fajnie. Jeszcze szkatułeczka. Uuu, bodzio. No, może być. Kurde, pasuje już powoli zaczynać expić, żeby nie stać bezczynnie na biologu. Hm. No dobra, skończył mi się poprzedni reniferek, także robimy sobie kolejny. Mm. A wezmę atak. No. Lecimy dalej. No to w tym klipie będziemy ulepszać kolczyki. No, widzicie, przygotowałem się. szesnaście sztuk ebonitek i osiemnaście jadeitek. Akurat ani jedna sztuka nie była kupiona. Wszystko wydropiłem przy moim challenge'u z metinami. Także teraz podejrzewam, że przyspieszę, bo ulepszyłem sobie wszystko do plus czterech. Także lecimy.
Invincible.
To dobra, lecimy na pięć. Jak na razie spaliło trzy ebonitki, jedną jadeitkę, także nie jest źle. Mam nadzieję, że wejdzie coś na plus dziewięć, bo postaram się kupić na wszystkie ulepszacze i prawdopodobnie wydoję się z tego, co zarobiłem. Także wolałbym, żeby coś weszło, żeby ubrać, bo jeśli nie, no to <laughs> to będzie moje ostatnie ulepszanie, bo planuję kupić naszyjnik albo tarczę z bonami. Bo przygotowywuję się do lekkiego levelowania, chociaż żeby biologa kolejnego zacząć. Dobra, przyspieszamy. No dobrze nie jest. Znając moje szczęście, to dobrze nie jest. Dobra, co trzeba? Ezoteryczny i tu ezoteryczny. Dobra, to lecę go kupić i widzimy się za chwilę. Dobra, jestem. Udało się kupić po pięćset ka za sztukę. A cztery sztuki już miałem wcześniej. Także lecimy. Pierwsze weszło. O, jak ładnie chodzą. Żadnej nie pali. A, wykrakałem. Hmm.
Dobra. Co dalej? Oczy pająka, rybia ość i tu oczy pająka, rybia ość. Dobra, no to lecę na zakupy. Wracamy po krótkiej przerwie. Lecimy na siedem. No. Czekaj, właśnie jeszcze sobie przerzucę. Jedna siódemka siedzi. Druga. Trzecia. Spalona. Spalona. Spalone. Ach, te kolczyki tak szybko znikają. Ej, ej, ej. Siódemeczki. No. Pięć ebonitek. Sześć jadeitek. Co trzeba? Uuu, tu się już drogie ulepszacze robią. No dobra. Znowu lecę. No i dobre. Kupiłem. Trochę yangu było. Mam nadzieję, że trochę wejdzie. Dobra, dobrze się zaczyna. E, będzie próba na dziewięć. Dwie próby na dziewięć będą. No i tak to wygląda. O proszę. Nawet to wchodzi. O kurczę, jak ładnie weszło. Ucieszyłem się. Właśnie teraz niezmiernie. No, z plusem to już troszkę mniej po kieszeni. Dobra. Lecę i wracam. No i dobre widzowie. siedem prób na dziewięć. Na ulepszacze wydałem równe sto K K. Także czy się zwróci? Mam nadzieję. Zostawię sobie na pewno który, jedną sztukę na, na, na postać. Także lecimy. Pierwsza. O, ale ładnie siadło. Pięknie. No to już niestety. Oj. Już ze dwie weszły. Jest. Jedna weszła.
Trzecia weszła. No nic, mamy trzy na dziewięć. Na pewno oddało. Także jestem zadowolony. I teraz mam dylemat, kurczę, które kolczyki wybrać na postać. No dobra, klamka zapadła. Jadeitki idą pod młotek, a zostawiam Ebo. No, sprawdzałem na internecie, <laughs> to nic o jadeitkach nie wspominali, tylko Ebo bądź łzy, albo te na czterdziesty drugi level. Plus dziewięć, chyba z białego złota. No także zarobię sobie. Wystawię za dwa, dwa wonny i zobaczymy, co będzie. Jako że przyszedł czas na wbijanie czterdziestego poziomu, to właśnie sobie zrobiłem bufkę. Przyda się. Póki co wbijam czterdziesty, żeby to zacząć biologa, nie tracić dni. Dobra, dobiłem jej piąty poziom. Teraz idę gdzieś się zatrzymać pod świątynią. Przy okazji będę dropił księgi klątw. No, pierwsza księga klątw dropła. No, tutaj jeszcze sobie ponagrywam, jak wchodziły. Trochę zeszło. No, za pierwszym razem nigdy nie wchodzi niestety. No, jeszcze. Jeszcze. Jak się nie denerwować, jak w grze mam takiego farta, nie? No. I w końcu weszło. W bufce dobiłem dwudziesty szósty poziom, także zakupujemy sobie pierścionki zaręczynowe, dwa. Mógłbym je wydropić, ale po prostu mi się nie chce siedzieć na tej chinche. Może kiedyś zrobię tą misję, ale póki co to na razie nie. Piękna i bestia. No, trzydziesty siódmy dobity. Zmieniłem sobie ekspowisko z tych desek spod świątyni na bo. No jak zobaczyłem ceny K S Klątw czterysta k za sztukę, <laughs> a ząporka za trzy tysiące, za trzy K K. No to ech, troszkę czasu straciłem, bo tam boty latają i wszystko. Tu jest właśnie tak lepiej. I exp, i to, że nie latają tutaj. A przynajmniej banują. Dobra, lecę dalej. No, trzydziesty ósmy level dobijamy. I tutaj wcześniej miałem dropnięty naszyjniczek. tysiąc pięćset hapsa. Akurat perłowy. Z inteligencją się przyda. I lecimy dalej.
No i mamy to. Wbity czterdziesty poziom. Bówka ma trzydziesty czwarty i dwadzieścia pięć procent. Idziemy sobie zacząć nowego biologa. I zobaczymy pierwszą książkę. Weszła. Czy sobie odbierzemy błoń młodych bohaterów? Czy sobie zobaczymy. O ile jest lepsza. No. Różnica niewielka. A. Moje lepsze, elegancko. A jeszcze mamy skrzynię eksperta. Co tu poleciało? O! Czytamy purpurka. Troszkę mamy bodzi, tylko kurczę, nie wiem na co wykorzystać. Zbrojki to nie chcę ulepszać za bardzo. To co? Pompki? A, ale nie mam tej i tak. No cóż. Na pięćdziesiąty. Będzie później. No dobra. Dobra, zakupiłem. Zobaczymy mojego farcika. Tak jak myślałem, <laughs> że go nie mam. Ja pierdolę. Przy wbijaniu do czterdziestego poziomu dropło mi dwanaście zębów orka i piętnaście ksiąg klątw. Także nieźle. Na pewno sprzedam. Coś zarobię. Muszę posprzedawać ogólnie te ulepszacze, bo to mi leży, a raczej póki co mi się nie przyda, bo to co dropnę, to będę próbował sprzedać i zarobić na jakieś E Q, no bo trzeba już coś, coś pomyśleć. No, uwaga, czy wejdzie trzeci? No niestety. Bówka dobija trzydziesty piąty level, sprawdzimy, czy się uda. Mm, nie uda się. Sprawdźmy pierwszy raz. Udało się.
Co tak mało? A to nie było tak, że porówno dawały bufy? Zmieniło się coś, prawda? Lipa. Myślałem, że będzie też siedemnaście procent. Lipa, lipa. No cóż. Lecimy dalej. No dobra, co będę przedłużał. W tym materiale to będzie na tyle. Aktualnie e, dropię sobie na Sohan. W końcu zmieniłem mapę z M dwa. Bufka mi dużo pomogła. Mogę ustać przy metinach. Dosyć cienkie, ciężkie są. Jak nie mam metinów, to zbieram rudy na przetopy. Także możecie zobaczyć. Zbieram sobie, żeby zrobić większe po prostu yy, przepalanie? Przepalanie, nie wiem. No i zbieram ogólnie na ekwipunek. Brakuje mi tarczy, brakuje mi mm, naszyjnika. Tutaj możecie zauważyć. No i brakuje mi szarfy. Mm, pasowałoby to pokupywać. No ale muszę jakoś zarobić, także sobie latam. Póki co. Posłucham. Botów zauważyłem, że jest mniej. Zaczęli chyba banować, tak konkretniej. Sam plus tego, że nie, nie mogą powstawać nowe konta. No ale i tak pewnie dużo osób porobiło. No i co? No nie będę przedłużał. Naura!